Oto nowa Dacia Sandero, samochód za rozsądne pieniądze, bez zbędnych bajerów. Czego można chcieć więcej? Jeśli podobają Ci się samochody za rozsądne pieniądze, to pewnie lubisz polować na okazję. Pomoże Ci w tym wtyczka Ale Rabat, która sama znajduje kody rabatowe na zakupy w sklepach internetowych. Link do pobrania wtyczki w opisie pod filmem. Masz już wtyczkę? To sprawdzamy, jak ona działa. Dacia Sandero ma spory bagażnik, ale jeśli chcesz się nią wybrać dokądś z całą rodziną, na dach przyda się boks. Nawet nie potrzeba specjalnych belek, bo więcej o tym w teście. Szukam czegoś na norauto.pl. Jest. Do tego może jeszcze skrobaczka do szyb. Proszę bardzo, wychodzi 406 zł. Teraz wtyczka Ale Rabat sprawdza kody rabatowe i właśnie zaoszczędziłem 40 zł. Nie potrzebujesz niczego do samochodu? To może coś dla Twojej lepszej połowy. Wchodzę na sephora.pl, wybieram perfumy za 399 zł. Może jeszcze coś dla mnie. Wtyczka Ale Rabat sprawdza kody i zaoszczędziłem prawie 75 zł. Pobierz wtyczkę Ale Rabat i korzystaj z rabatów przy zakupach. Link do wtyczki w opisie pod filmem. Co to znaczy za rozsądne pieniądze? Dacia Sandero można kupić już za 40 900 zł. Oczywiście nie tę, bo to Stepway Comfort z paroma dodatkami, ale jeśli się uprzesz, możesz wyjechać z salonu nowym samochodem z segmentu B, który jest większy niż auta kompaktowe sprzed 20 lat. Wiem, o czym mówię, bo sam miałem kiedyś Peugeota 306 i był minimalnie mniejszy niż dzisiejsza Dacia Sandero, a kosztował mniej więcej tyle samo, to znaczy około 40 tysięcy. Z tą różnicą, że w standardzie Dacia ma znacznie więcej niż Peugeot sprzed dwóch dekad. Ma ABS, ESP, czujniki ciśnienia w oponach, system automatycznego wzywania pomocy eCall, gniazdo USB, boczne poduszki powietrzne i tak dalej. Nie dlatego, że Dacia tak nas lubi, ale dlatego, że większość z wymienionych pozycji to dziś albo wyposażenie obowiązkowe z przyczyn prawnych, albo konieczne, aby samochód miał sensowną ocenę w testach zderzeniowych. W chwili filmowania tego materiału nowa Sandero nie przeszła jeszcze testów zderzeniowych Euro NCAP, ale poprzednia generacja dostała w 2013 roku 4 gwiazdki z 5 możliwych.
To teraz ile kosztuje testowy egzemplarz i dlaczego aż tyle? To Sandero Stepway w wersji Comfort z silnikiem benzynowym o mocy 90 koni mechanicznych z manualną 6-stopniową skrzynią biegów. Cena niecałe 57 tysięcy złotych, czyli nadal tanio, ale testowy egzemplarz ma jeszcze parę dodatków, m.in. elektryczne sterowanie szybami z tyłu, nawigację, automatyczną klimatyzację, bezkluczykowy dostęp i zapłon, kamerę cofania, czujniki parkowania, regulację wysokości fotela kierowcy i system monitorujący martwe pole. To w sumie daje około 64 tysięcy złotych. Ile kosztuje podobnie wyposażony Renault Clio? Niewiele więcej, z tym, że Clio sporo rzeczy ma w standardzie i można dobrać opcje w Dacii niedostępne. Tymczasem w Sandero wielu opcji można po prostu nie wybierać, stąd jego potencjalnie atrakcyjna cena. Nawet jeśli zdecydujesz się na lepszą wersję wyposażenia i mocniejszy silnik, trafisz najwyżej na kilka najsłabszych wersji z aut segmentu B, w dodatku mniejszych od Sandero. Jakie są w takim razie wady Dacia Sandero? Paradoksalnie wyposażenie dodatkowe. Dobrze wyposażona Dacia Sandero nie ma sensu, bo wchodzisz na pułap cenowy marek już niebudżetowych, no i wtedy zaczynają się zgrzyty. Fotele są niewygodne, tego się nie da obronić. I tak, to jest wersja, w której możesz regulować wysokość fotela i tyle dobrego, polecam, jest duży zakres regulacji, ale nie ma regulacji podparcia odcinka lędźwiowego, nie ma też regulacji wysokości pasa bezpieczeństwa. W związku z tym, jeżeli pas będzie Cię ciął w szyję, to tylko regulacja fotela pozostaje. Silnik, nawet ten wzmocniony, nadaje się do spokojnego toczenia, ale błagam, nie próbuj wyprzedzać niczego szybszego niż ciągnik, bo stworzysz zagrożenie dla siebie i dla innych. Od 80 do 120 km na godzinę Sandero przyspiesza niemal tak samo wolno jak od 0 do 100. Minimalnie mocniejsza i o ułamek sekundy szybsza jest 100-konna wersja z fabryczną instalacją LPG i może to jest jakiś pomysł. Jak to jeździ? Mniej więcej tak jak mój Peugeot 306 20 lat temu. Przeciętnie. Ale nie kupujesz Dacii, bo oczekujesz wyrafinowania. Nie jest specjalnie cicho, ale też nie jest przesadnie głośno. Zawieszenie nieźle tłumi nierówności, ale nie spodziewaj się komfortu jak w C4 Cactus z hydraulicznymi odbojnikami. Widoczność jest okej, niezła, układ kierowniczy jest lekki, biegi wchodzą dobrze.
Reflektory. W komunikacie prasowym Dacia chwali się, że nowe Sandero ma reflektory w technologii LED w standardzie. Ale podobnie jak w testowanym niedawno Hyundaiu Tucsonie, również tu reflektory mają ręczną regulację poziomu, a to oznacza, że świecą słabiej niż niektóre ksenony, chociaż na pewno lepiej niż wykorzystywane we wcześniejszych generacjach halogeny. Nawiasem mówiąc, światła drogowe to nadal halogeny, w Clio jest podobnie, LEDy z manualną regulacją wysokości, chociaż tam są pełne reflektory LEDowe. Po prostu reflektory LED zużywają mniej energii, więc mniej obciążają system stop and start. Bardziej spostrzegawczy z Was pewnie zauważyli, że w ujęciach statycznych i podczas przejazdów w samochodzie miałem założone w poprzek belki bagażnika. Jak to bywa z bagażnikami, często strasznie świszczą, tu nawet przy 50-60 km na godzinę, więc po nakręceniu ujęć stwierdziłem, że mam dość i przekładam je wzdłuż, jak zwykłe relingi. Wybaczcie, że nie będę tego demonstrował na mrozie, ale uwierzcie mi, że aby zmienić relingi w poprzeczki bagażnika, wystarczy jednym kluczem odkręcić 4 śruby, przełożyć belki, zakręcić. Trwa to tyle, co kręcenie kluczem. Belki są lekkie, więc łatwo je przełożyć. Można od razu instalować boks czy uchwyty na narty. Fajny patent. Kokpit nowej Dacii Sandero jest ciekawy. Spokojnie są jeszcze klasyczne zegary, a centralny wyświetlacz pojawia się dopiero w najwyższej wersji wyposażenia lub jako opcja w pakiecie w środkowej wersji. Zaraz do niego wrócimy. Na razie kierownica, która wygląda jak z nowego Clio. Jest nawet tempomat. Sterowanie funkcjami radia nadal na joysticku za kierownicą. Zegary są czytelne, pomiędzy nimi jest niewielki cyfrowy wyświetlacz z podstawowymi informacjami. Testowy egzemplarz ma bezkluczykowy dostęp i zapłon. Przycisk start jest tak nisko i głęboko, że trudno go dostrzec. Za to na widoku jest wystający z ekranu uchwyt na telefon, a za nim port USB. Wbudowany uchwyt na telefon pamiętam jeszcze z Volkswagena Up, a wcześniej Fiat oferował podobny uchwyt do opcjonalnej nawigacji. Plus, że jest uniwersalny i obrotowy, można sobie go ustawić tak, żeby telefon wyświetlał mapę w takiej orientacji, jaka jest dla Ciebie wygodna. Minus to jakość wykonania w codziennym użyciu daje mu parę miesięcy, zanim się złamie albo urwie. Ale to nie wszystko. Po pierwsze, po co mi uchwyt na telefon, skoro mam Android Auto na dużym wyświetlaczu albo opcjonalną fabryczną nawigację, bo też jest tu w tej wersji, jak z niej wyjdę. No ale okej, nie potrzebuję wtedy tego USB w tym miejscu, bo telefon może sobie leżeć niżej. Tam też jest port USB, ale z niego nie da się połączyć z systemem inforozrywki.
Po trzecie, uchwyt jest bardzo blisko zegarów i kierownicy, więc może się zdarzyć, że albo telefon będzie zasłaniał coś, albo będziesz o niego zawadzać. W dodatku uchwyt jest zintegrowany z wyświetlaczem, czyli nie ma go w niższych wersjach wyposażenia. Ok, wtedy ty przyklejasz sobie własny uchwyt do szyby i ciągniesz do niego krótki kabel z górnego portu USB. System inforozrywki jest prosty w obsłudze, poza wyświetlaniem mapy ze smartfona, ten wyświetlacz najbardziej przydaje się do ustawień. Na przykład nareszcie mogę wyłączyć automatyczne otwieranie przy zbliżaniu się do auta, ale zostawić automatyczne zamykanie przy oddalaniu się. Swoją drogą wczoraj zamarzł przycisk do otwierania zamków po stronie pasażera. Wbudowane w klamkę czujniki są bardziej odporne na pogodę. Tu wersja na bogato z automatyczną klimatyzacją, te same pokrętła co w nowym Clio. Poniżej miejsce na smartfona, jeśli nie trzymasz go w uchwycie, drugi port USB, gniazdo 12V. Schowek jest bardzo głęboki. W tej wersji mamy składany podłokietnik przy fotelu kierowcy, ale w pakiecie z automatycznym hamulcem postojowym dostępny jest też podłokietnik ze schowkiem. Są duże, wygodne uchwyty na napoje i przeciętnych rozmiarów kieszenie w drzwiach. Z tyłu dużo miejsca na nogi i nad głową, kieszenie w drzwiach i to by było na tyle. A pasy są w prowadnicach, więc nie przytrzaśniesz ich oparciem. Drzwi nie zasłaniają progów, więc w dzień jak dziś musisz bardzo uważać, żeby nie pobrudzić spodni. Bagażnik o pojemności 328 litrów może być dodatkowo wyposażony w podwójną podłogę. Tu opcjonalne koło zapasowe, dojazdówka. Niedostępne jest ono w wersji z instalacją LPG. Są aż po dwa haczyki z każdej strony. Za to próg jest bardzo wysoki i nieosłonięty, więc pewnie wkrótce będzie cały porysowany. Na rynku wtórnym łatwo będzie poznać, kto woził dużo ciężkich rzeczy swoim Sandero, a kto dmuchał i chuchał na swoją ukochaną stepwaykę i najwyżej koszyk grzybów na kocu trzymał. Ceny, jak już wspominałem na początku, zaczynają się na poziomie aut z segmentu A, więc jeśli szukasz więcej samochodu za niewielkie pieniądze, warto zainteresować się Sandero. Ale im więcej opcji, tym trudniej wybaczyć drobne niedociągnięcia, bo cenowo zbliżamy się do aut droższych, które wiele opcjonalnych w Sandero elementów mają w standardzie. A co Ty sądzisz o nowej Daci Sandero? Dobra alternatywa dla Clio lub Yarisa? Daj mi znać w komentarzach pod filmem. Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą, link na ekranie. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o 12, powtórka w poniedziałek o 20.